Prawo i Sprawiedliwość złożyło dzisiaj, chyba dzisiaj, jak rozumiem, ma być to procedowane w styczniu, tak mówił marszałek Szymon Hołownia, ustawę, która będzie zrównywała kłamstwo wołyńskie z, z kłamstwem oświęcimskim. Skoro jesteśmy już przy tym temacie, pan by był za takim rozwiązaniem?
Ja nie znam, nie znam tekstu tego, który, który Prawo i Sprawiedliwość przedstawia.
No ale kłamstwo oświęcimskie, wie pan, to też jest w ustawie o, o, o I P N.
To zależy, jak, jak, to zależy, jak rozumiemy kłamstwo oświęcimskie, bo nie wiem, co Prawo i Sprawiedliwość ma na myśli.
No ale to akurat jest zapisane w ustawie, znaczy każdy, kto neguje to, że doszło do zbrodni narodu niemieckiego albo komunistów na narodzie polskim i tak dalej, podlega karze. I tak samo, rozumiem, miałoby być w przypadku osób, które negują,
Ale wszyscy dokładnie o tym wiemy, że to była zbrodnia faszystowska na, na, na mieszkańcach Polski, na mieszkańcach Europy.
a w przypadku zbrodni wołyńskiej?
W przypadku zbrodni wołyńskiej będziemy dochodzić do tego, będziemy dogadywać się ze stroną ukraińską, jak to wyglądało. Wiadomo, że
My wiemy, jak to wyglądało. Moje dziadkowie uciekali przed banderowcami. Znam ich opowieści osobiście.
było... Ja nie bronię tutaj strony ukraińskiej, ja nie bronię tutaj ani strony polskiej, ani ukraińskiej.
To proszę nie łżeć i nie pluć mi w twarz, mówiąc, że nie wiemy, jak to wyglądało.
Trzeba to... Ale ja, ja mówię, ja muszę, musimy sięgnąć do księgi historycznej po to, żeby to wyjaśnić całkowicie.
Te księgi jeszcze żyją, to są ludzie, którzy jeszcze pamiętają te zbrodnie.
Oczywiście, że to jest ogromna tragedia dla, ogromna tragedia dla, dla, Pols- dla narodu polskiego.
A pana zdaniem to było ludobójstwo?
I trzeba zachować tutaj ogromną i dużo godności.
A czy pana zdaniem to było ludobójstwo, to co się wydarzyło na Wołyniu?
Zawsze mordy są ludobójstwem.
No nie zawsze.
A jak, a kiedy nie?
No, można dokonać morderstwa, które nie jest ludobójstwem.
No tak, ale jeżeli mówimy o wojnie, no to, to tylko i wyłącznie w taki sposób, bo tak samo jak druga wojna światowa, faszyzm, to też było ludobójstwo, prawda?
Nie.
No było i uznajemy, że to jest ludobójstwo.
Tak.
W przypadku Wołynia tutaj
Definicja ludobójstwa jest inna.
pan by poparł takie rozwiązanie? Jeszcze raz, zrównanie zbrodni wołyńskiej ze, z, czy tam kłamstwa wołyńskiego z kłamstwem oświęcimskim.
Myślę, że po zapoznaniu się dokumentów, w jakiej formie miało być to by być przedstawione, na pewno, na pewno bym odniósł się do tego odpowiednio.
Konfederacja?
Tak, jak najbardziej. I tu nie tylko chodzi o słowa, ale za słowami musi pójść czyn. I my nie mamy przekonywać Ukraińców a propos ekshumacji, tylko mamy tych ekshumacji żądać, żądać godnego pochówku dla ofiar polskich, ukraińskiego ludobójstwa na Kresach Małopolsce Wschodniej.
Ale my stawiamy twarde warunki, że, że Ukraina absolutnie nie może liczyć na wsparcie Polski do Unii Europejskiej, dopóki nie przeprowadzimy ekshumacji.
Nie, gdyby te warunki były postawione, to te ekshumacje już były. Ja tylko powiem, że na Ukrainie od początku wojny trwają ekshumacje niemieckich żołnierzy z czasów drugiej wojny światowej, jeśli chodzi o Wehrmacht.
To są twarde warunki, to są twarde nasze warunki.
Tutaj nie ma przeszkód. Jeśli chodzi o polskie ofiary ludobójstwa ukraińskiego na Polakach, te przeszkody nagle się pojawiają. I to mało tego, pojawiają się...
Czyli rozumiem z tych słów, co pani w tej chwili mówi, że Konfederacja jest przeciwko narodowi ukraińskiemu.
Nie, my jesteśmy przeciwko banderyzmowi, przeciwko ludobójstwu, przeciwko...
Ale to, ale to my też jesteśmy przeciwko takim zachowaniom.
No to jednak nie respektujecie tego w swoim postępowaniu, skoro macie władzę i możecie egzekwować to od narodu ukraińskiego, jednak tego nie robicie, bo kończy
Ale, ale trwa dyplomacja w tym kierunku.
A czego by pani oczekiwała? Czego pani by oczekiwała?
twardych żądań, symetrycznych działań,
Ale symetrycznych działań to znaczy jakich?
że my jeśli coś ofiarujemy Ukrainie na zasadzie pomocy, to my żądamy wzajemności, na przykład w postaci przeprowadzenia kompletnych ekshumacji ofiar polskich ludobójstwa ukraińskiego na Kresach Małopolsce Wschodniej. Do takich ekshumacji właśnie dochodzi, bo one trwają, jeśli chodzi o żołnierzy Wehrmachtu.
Ale pani chce zabrać w tej chwili, Chce pani zabrać w tej chwili pomoc narodowi ukraińskiemu.
I wojna nie jest tu przeszkodą. Nie, nie chcę zabrać.
Czyli, czyli jest pani obojętny mord na ludności ukraińskiej przez Rosjan.
Ja... Nie. Nie, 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 pan manipuluje moimi słowami.
No nie, no ale pani przed chwilą tak powiedziała.
Nie, ja nie chcę, żeby z Polski robiono z frajerów, bo my coś dajemy Ukrainie, a Zełenski nam pluje w twarz i mówi i tak wam nie zrobimy ekshumacji.
Czyli nie, da, czyli nie pomożemy narodowi ukraińskiemu, nie, niech mordują ich Rosjanie, bo oni muszą coś nam dać.
Jeśli oni... Tak działa, tak działają stosunki międzynarodowe i dyplomacja.
Czyli mordujmy naród ukraiński.
Jeśli, jeśli pan uważa inaczej, jest pan po prostu frajerem.
Okej.
Ale pani jest na przykład za tym, żeby co, zamknąć granicę z Ukrainą, nie wpuszczać tutaj uchodźców i powiedzieć im na granicy albo będziecie kopać gdzieś pod Starobielskiem,
Ale ja nie.
Dogadać to na szczeblu, dogadać to na szczeblu dyplomatycznym, pokazać
albo was tutaj nie wpuścimy?
Ale to jest, ale ten proces trwa.
przykład żołnierzy Wehrmachtu. Nie, to, to zbyt długo trwa.
Ale ten proces trwa.
Gdyby był warunek postawiony, że pomożemy, jeśli ekshumacje dojdą do skutku, nie.
Szanowna pani, to nie jest produkcja samochodu, że zaczyna się od śrubki, kończy się na wyjeździe z maszyny.
Wszystko, wszystko tak działa. Jest pan bardzo dalece naiwny, myśląc, że są przyjaźnie międzynarodowe.
Nie. Nie ma, to nie jest, to nie jest technologia, to nie jest technologia produkcyjna.
Nie ma, nie ma międzynarodowych przyjaźni, są tylko i wyłącznie czyste interesy. Takie interesy realizują Niemcy, takie interesy realizują wszystkie inne kraje w Europie, a nas z Polski robi się taki zderzak strategiczny przed pole kolejnej walki, bo Ukraina jest tylko polem walki, nie ma żadnej wojny ukraińsko-rosyjskiej, to jest wojna mocarstw, gdzie, która się toczy na, na polu bitwy pod tytułem Ukraina.
Zero-jedynkowa myśl. Proces, proces, proces trwa.
To jest tak zwana proxy war.
Pani zdaniem nie ma wojny, nie ma wojny ukraińsko-rosyjskiej?
Proszę pozwolić działać.
Dobrze zrozumiałem?
To jest wojna o szerszej skali, to jest wojna mocarstw o dominację na świecie. Tutaj U S A są dużym czynnikiem. Bierzemy też pod uwagę Rosję wraz z państwami BRICS, więc my nie możemy się tylko ograniczać do Rosji i do Ukrainy, bo Anglosasi również sterują tym frontem, a nawet mamy przesłanki po temu, by twierdzić, że Stany Zjednoczone miały w tym interes, by ta wojna doszła do skutku i była toczona.
Pamiętajmy, że to my graniczymy z Ukrainą, a nie Stany Zjednoczone, nie Niemcy.
Oczywiście, dlatego nie dajmy z siebie robić frajerów, powtarzam niezmiennie.
Dlatego, dlatego musimy pomóc i nie możemy pozwolić na to, aby naród ukraiński był wymordowany.
My przede wszystkim musimy zadbać o swój naród, bo jesteśmy Polakami.
Dbamy.
Jeśli pan jest takim, takim sługą narodu ukraińskiego, to niech sobie pan tam do tej ukraińskiej dumy, czy jak ona się tam nazywa, zakwalifikuje i będą zadowoleni z pana polityki.
I właśnie, i właśnie dbamy, nie jestem. Gdyby, gdyby tak samo, gdyby była, gdyby tak samo zagrożona była Estonia lub inne państwa, trzeba byłoby pomagać, bo musimy się bronić przed agresją Rosji na Europę Zachodnią.
Pomoc nie jest bezinteresowna na arenie międzynarodowej.
Czyli jeżeli nie pójdą na pewne układy, wycofujemy wszystko i pozwolimy wymordować naród ukraiński.
Nie, nie wymordować.
Ale no do tego pani dąży.
I będzie im zależało, żeby, żeby uzyskać pomoc.
Droga pani, ale,
To, to pomoc musi być wzajemna.
ale pani teoria idzie w tym kierunku.
Nie, nie, pan, pan to demagogię.
Nie dajmy, pozwólmy wymordować.
To oni zadecydują, czy pozwolą siebie wymordować.
A potem otwiera się granica na Polskę.
Oni sami zadecydują.
I Rosja wchodzi do Polski.
Nie, Rosja nie grozi nam. Mamy wojska rosyjskie na granicy z Białorusią, w obwodzie kaliningradzkim.
A, okej.
Na razie nie mamy żadnych gróźb, jeśli chodzi o terytorialne, ani terytorialne roszczenia, ani materialne akurat nie są kierowane ze strony Rosji w kierunku Polski.
Bo na razie Rosja jest zajęta wojną na Ukrainie. Czyli co? Czekamy, aż upadnie szybko Ukraina, żeby nie pomagać.
A mamy roszczenia terytorialne ze strony Ukrainy. Przypomnijmy, co działo się na Campus Polska. Dmytro Kuleba porównywał akcję, operację Wisła do rzezi wołyńskiej w sposób nieuprawniony zupełnie, ahistoryczny i mówił o Lubelszczyźnie i Podkarpaciu jako ziemiach przynależnych Ukrainie.
Wykorzystywać, wykorzystywać tragedię dzisiaj. Szanowna pani, dzisiaj wykorzystywać tragedię ludzką, mord na Ukrainie po to, żeby handlować?
Pani, Pani rzecznik, a jeżeli Rosja zajmie te tereny, na których także na przykład pod Starobielskiem są polskie ofiary, to co wtedy?
Więc to są już roszczenia terytorialne.
Będziemy od Rosji domagali się tych ekshumacji?
Ale Rosja nie wysuwa takich roszczeń, więc nie mamy podstaw.
Nie, ale ja pytam o nasze roszczenia w stronę do Rosji. Jeżeli zajmą te tereny, na których także, to akurat nie jest zbrodnia wołyńska, ale tam chociażby są polscy oficerowie i co? Wtedy do Rosji będziemy, od Rosji będziemy się domagać tego, żeby te ekshumacje przeprowadzili?
Tak, jak najbardziej, ale zobaczmy, że Rosjanie przyznali się do Katynia, a Ukraińcy do Wołynia się nie przyznali.
dziesięć lat Prawo i Sprawiedliwość próbowało ściągnąć Tupolewa, dogadywać się z Rosją i co z tego wyniknęło?
Nie?
A dzisiaj, a dzisiaj pani mówi, że tak jak pan redaktor zaznaczył przed chwileczką, że jak zajmie Rosja pewną część Ukrainy, to pani będzie rozmawiała z Ukrainą, z Rosją.
No i między innymi Stany Zjednoczone nie udostępniły map satelitarnych. Tak. No trzeba będzie rozmawiać z tym z państwem, na którego terenie są ciała naszych rodaków.
Miejmy nadzieję i żyjemy tą nadzieją, że to Ukraina
Marta Czech, Konfederacja, Adam Luboński,
Ja jeszcze raz
zachowa.
poseł Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
powtarzam, Rosja przyznała się do Katynia, Ukraina do Wołynia nie.
Być może w, być może w
To jest ta różnica.
Nie handlujmy mordem ludzkim i,
styczniu. Prawo dotyczące
To nie jest handel.
i ludzkimi tragediami.
Pan
zrównania
Nie handlujmy.
handluje w tym momencie bezpieczeństwem Polaków.
kłamstwa oświęcimskiego z kłamstwem wołyńskim będzie procedowane, tak mówił dzisiaj marszałek Sejmu Szymon Hołownia. Bardzo dziękuję Państwu jeszcze raz za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.